Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
No i tak. I szkoda, że życie takie krótkie. Ile jeszcze rzeczy niezrobionych, niezałatwionych. Nie ma się co przejmować modami. Kto pędzi za modą, ten umrze młodo. Niestety to jest prawda okrutna i nie chce się zdeaktualizować. A taki koń ma w dupie mody. Taki koń musi mieć trawę, musi mieć wodę, musi mieć miłość, musi mieć człowieka, który o niego dba. Chociaż i ten człowiek mu niepotrzebny, bo jak tak konie puścić na wolność, to by sobie dały radę cały rok. Zjadłyby to, co miały zjeść, wypiły to, co miały wypić. Człowiek jest im do niczego niepotrzebny. Wolne konie. Idea anarchistyczna. Na ziemi nie będzie ludzi, będą tylko wolne konie. Podoba mi się. Tylko pytanie, gdzie bym wtedy był ja? Ja wiem, gdzie bym był. Ja bym wtedy z Osadowskim kręcił te wolne konie, żebyście mogli je oglądać na żywca rano. Dalibyśmy radę. Prawda? Szanowni Państwo, największe szczęście w świecie na końskim siedzieć grzbiecie i jechać tak bez powodu, bez przyczyny, tak od godziny, od tego słupka do godziny 15, a potem z powrotem do słupka i tylko słuchać, jak koń pochrapuje, skóra skrzypi, ptaki śpiewają. I to jest szczęście. Najprawdziwsze szczęście, jakie może być na ziemi. Pieprzyć te mody. Wszystkie. Pieprzyć te samochody. Pieprzyć te wycieczki, te Egipty, te Chorwacje. Polskę brać. Polskę brać. A młodzież na koń. Jak młodzież na koniu będzie, to głupot w głowie nie będzie. Głupot w głowie nie będzie. Tak. Koń wyprostuje każdego. Nawet ci, którzy nie mają talentu do jazdy konnej. Chociaż nie. Jest takie zdanie.
Jest takie zdanie. Polacy konia mają we krwi. Polacy konia mają w genach. Dłużej z koniem byliśmy, niż jesteśmy bez konia. Jak byliśmy na koniu, to Rzeczpospolita miała się dobrze. My też się mieliśmy dobrze. Na koń, szczeniaki, na koń. Koń nie skarży i nie pyta, ale twarde ma kopyta i czasami się tak zdarza, że dosięgnie gospodarza. Hej wio, wiśta wio, wiśta kary młody jary, hej wio, wiśta wio, hej ta wiśta prr, hej ta wiśta prr, hej ta wiśta prr. Nie wszystko musi być poważne. Trzeba też rzeczy niepoważne robić. Na przykład walnąć się w świeże sianko. Sianko. Jeszcze jedna pioseneczka. Łączko, łączko, łączko zielona. Hej, łączko, łączko, łączko zielona. Kto cię, łączko, będzie kosił, jak ja będę szable nosił? Łączko, łączko, łączko zielona. Krówki, krówki, krówki łaciate. Hej, krówki, krówki, krówki łaciate. Kto was, krówki, będzie pasał, gdy ja będę w armii hasał? Krówki, krówki, krówki łaciate. Dziewuchy wszystkie moje kochane. Dziewuchy wszystkie moje kochane. Kto was będzie tralalala, gdy ja sobie <clears throat> trala? Dziewuchy wszystkie moje kochane. Ha! Tak. Proszę Państwa, jesteśmy 30 kilometrów od Warszawy. 30 kilometrów od Warszawy. Świat jest nieskażony Żydami. <laughs> Tak. Jest prawdziwie polski.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.